Starosta malborski podsumował prace modernizacyjne, jakie zostały przeprowadzone w ostatnich miesiącach w pierwszym liceum ogólnokształcącym i Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych numer trzy w Malborku. Inwestycje miały za zadanie dostosowanie budynków oświatowych do warunków spełnienia zabezpieczeń przeciwpożarowych.
Z uwagi na niestety panującą pandemię nie obyło się bez, no niestety, jakichś poślizgów terminowych związanych czy z dostawami materiałów, czy z dostępnością materiałów, które trzeba zamówić na specjalne zamówienia. Między innymi tutaj mamy gabloty, które były specjalnie zaprojektowane, specjalny kolor był dobierany.
Za zgodą pana starosty nastąpiła współpraca z Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. Był przygotowany projekt, który był przygotowany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, no ale niestety pandemia wiele rzeczy nam tutaj utrudniła. Niemniej jednak doszedł później kolejny projekt związany z bezpieczeństwem przeciwpożarowym budynku. Szkoła została podzielona na dwie strefy przeciwpożarowe i efekt uważam za wyjątkowo pozytywny.
Wszyscy jesteśmy bardzo zadowoleni, szczególnie z tego, że ten remont już się zakończył. Było ciężko, ale przetrwaliśmy.
Kwota, która została tutaj wydana na ten piękny cel, to około osiemset tysięcy razem już z dokumentacją. Gratuluję wszystkim, którzy mocno pracowali nad tym, żeby to się jak najszybciej skończyło. Myślę, że sama inwestycja się po prostu broni.
Instalacja, wykonana instalacja systemu sygnalizacji pożaru, łącznie z oknami oddymiającymi, które mamy na ostatnim piętrze.
Jest mi niezmiernie miło tu i teraz stać, a za mną odremontowany, właściwie zmodernizowany obiekt, na który to zmodernizowanie czekaliśmy kilka lat, a było ono wynikiem to czekanie tylko tego, że przepisy po drodze się zmieniały i nie musieliśmy tego wykonywać o pięć, osiem, dziesięć lat temu. Tak? W momencie, kiedy budynek był oddawany do użytku, takiej potrzeby nie było. Zmiana przepisów wymusiła zmianę, a zmiana wymusiła zabiegi w organie prowadzącym. Stąd też organ prowadzący podjął bez żadnej wątpliwości decyzję o tym, żeby przeznaczyć, zaplanować odpowiednie pieniądze i dokonać tej modernizacji.